<laughs> Zajebiście. Siema z rana. Zapytacie, co jest grane? Shank, od co? Dlaczego Shank? Bo mi się zajebiście spodobał, a przynajmniej na razie. Zobaczymy, jak będzie dalej. Mam nadzieję, że będzie mi równie bardzo się podobał. Kto mnie zainspirował, a właściwie zachęcił, czy może mm, podsunął mi ten pomysł? Wujcio C T S G, dlatego że on grał w dwójkę i tak sobie pomyślałem, no rzeczywiście, fajna gra, naprawdę fajna gra, pięknie wygląda, całkiem nawet przypomina mi Bordersa. I co? I stwierdziłem, że nie mam pojęcia nic o tej grze, kompletnie nic o niej nie wiem. I chciałbym się dowiedzieć. Bardzo bym się chciał dowiedzieć i równie bardzo chciałbym, abyście wy dowiedzieli się razem ze mną. Więc tak, zaczynam grę od pierwszej części, która yy, wyjaśni nam wszystko, a przynajmniej mi, bo ja w tej chwili mogę być odrobinę niedoinformowany, ale czyż niewiedza nie jest słodka? Czyż nie lepiej gra się nie wiedząc, co czyha za rogiem? Oczywiście, że tak, więc nie ma co się oszukiwać. Nie robię tutaj nic na siłę, nie zżynam po nikim, nie daj Boże. Ja po prostu jestem bardzo ciekawy, jak ta gra wygląda, jak się przedstawia, jak, jak grywalność i w ogóle. Więc nie ma co, będę grał na kontrolerze DualShock trzy i ogień Normal Hard. Więc wybierzmy sobie poziom, play the game, enjoy the story, to the enemies and no checkpoints, fuck no, to nie dla mnie. Jedziemy z tym koksem. Level numer jeden, jeszcze nie wiem, jak się nazywa, o ile się tutaj nazywają levele jakoś, mam nadzieję, że tak. Wiem tyle, że nasz tytułowy Shank jest y, gościem na usługach mafii, y, który chce się zemścić na swoich dawnych pracodawcach ym, za śmierć jego dziewczyny. No i w mordę jeża jest pewnie, pewnie nieźle, nieźle, nieźle nakręcony. Sam bym był zły na jego miejscu, więc nie ma co się dziwić, jak będzie niesamowita wyżynka. Tymczasem to jest Shank. A to jest miasto. To jest jakaś speluna. Tu dwóch bandziorów. Tu kolejnych dwóch. I znowu Shank. Hello, boy.
What are you drinking, buddy?
I'm looking for someone.
<laughs> Around here, it's usually someone that's looking for us.
I can't wait to try out your girlfriend.
The Butcher, rzeźnik.
He found her.
I'd kill you now, friend, but I want you to hear her scream.
To jest jego dziewczyna.
You a fight fan?
Not of this wrestler.
A to jest wkurzony Shank.
I heard you were dead.
You heard wrong.
I hate to be wrong. I got your old friend Shank here at the bar. What do you want me to do with him?
Finish him.
Got it. Get him!
A to będzie burda. Shank jest szybszy niż wasze gnaty. Dobranoc. Uuu, będzie ostro. Teksańska masakra. Rozjedzie się na bank. No już wiemy, skąd Shank ma piłę. Panom już podziękujemy. Oho, no dobra. Kontroler mi działa, więc jest wszystko w porządeczku jak najbardziej. Mele. Trójkąt to jest piła. Tu są pistoleciki. Tutaj mamy granacik. Tutaj mamy niezły skok. O, tutaj mamy jeszcze coś takiego. Same, same ciosy, same ciosy. Aha, okej. Dobra, tymi sobie można bronię zmieniać. Świetnie. Wszystko jasne. Jestem w barze. Mm, perform combos. Wow! Szykuje się niezła wyżynka. No panowie. Wow, ale to było ostre. Grappling press. Wow. No. Świetnie. Załatwiony. Co my tu mamy? Customizer controls to help an option screen. Czy to się jakoś zbiera? Zbiera się. Kwadracikiem, ok.
He got away.
Shank is back. Whoever kills him will have my gratitude and a handsome payout.
Cóż to byli za ludzie? Zapewne spotkam ich po drodze, a tymczasem fatality w stylu pitch black kropka p l. Dobra, muszę jeszcze tylko obszkolić się w kombosach. Dlaczego on mnie tak dziwnie... Gnij, draniu. Just hold to climb the wall. O, fajnie. Prościutko. Dziękuję. Wow! <laughs> Piczu, gdzie ty poleciałeś? Dobra, którym to się tak śmiesznie rzucał? A, to granaciwo. Wow, jaki koksu. Tak się kaszle, tak się kaszle. Dobra, panie bossu. Ciebie już za dużo w tym odcinku. Dobranoc. Okej. Czaszka. Co zrobimy z czaszką? Właśnie. Wow! Muszę tutaj jeszcze te... Yy, obczaić jeszcze te kontrolsy, triggery. One są... Ten jest do skakania. Ten jest do stronie... O, do rzucania, jaka beka. Chodź tu, Heniu. Da dawaj, drania. O, to było dobre, to już mi się podoba. Dobrze, ale wciąż nie wiem. Do łapania było to. Tak jest. Okej. O! Hell yeah! <laughs> To jest stary zamotany? Czyżby? Gleba. Kamera nie nadąża. Chodź tu. Chodź tu, draniu. A masz. Jeszcze jakieś pytania? Dobra, idź już, stary, spać. Przecież ja nie będę się bawił z jakimś gościem z tasakiem, no litości.
O, tak to się robi, a więc to tak. Okej. Już mniej więcej powoli zaczynam ogarniać, co się dzieje w tej burdzie. Tylko jeszcze z celowaniem postacią. Wow! Już, starczy mu. Skubaniec niewyżyty jakiś. Okej. Dobrze, że tego nie widzieliście. <laughs> Załatwiony. Woohoo! Patrzcie panowie, co się stanie zaraz z wami. Dokładnie to samo. O, jego się nie da tak po prostu złapać. Dobranoc. Wow, ale mnie tłuką, panowie, panowie. Fajnie to wygląda, niesamowicie. Na tle zachodzącego słońca. Lub wschodzącego. Wow. Okej. Chyba już po nich. Co my tu mamy? Press and hold to throw grenades. Grenadesy chyba się rzuca w ten sposób. Wall run. Jump and hold forward. Okej. Granaciwem, drani! O, lubisz to.
O, kolega jest z taranem, tak? To jest taran, nie wiem jak to się nazywa, nie pamiętam fachowo. Nie z-, nazwę to Rhino, niech będzie to Rhino, on wyważa drzwi. Ale to raczej policja tego używa, a nie bandziory. Wow, następny! Co oni sobie myślą? Dobra, ekstra. A to co za lovelasik? Beka. No, tak to się robi. I co my tu mamy? Dotarłem na scenę? Chyba jest już scena. O, piorą się po gębach. Starczy, już nie żyje. Rzeźnik. Zasrańcu. O, kawał zasrańca. Oj, nie w tą stronę, nie w tą stronę. Wow, ale mi kopa sprzedał, dobra. Kolega widzę tutaj obeznany już jest w tej dziedzinie, ale... Dobra, ja muszę tutaj obmyśleć taktykę. Co on robi? On w ściany kopie. Wow, nieźle mi harchnął. <laughs> Nie da się go tak złapać. No to nieładnie. Zobaczymy, kto przegra. Zobaczymy. Oj, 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 oj. Nie jest dobrze, piczu, piczu, nie jest dobrze. Yeah! Tak to się robi. Ludzie lubią dobrą zabawę. Wow, ale uderzył mnie.
Cholercia. Jak tam moje zdrówko? Trzyma się. No nie. A masz i po tobie! Fatality. Uuu, coś mu odpadło. Beka. Hejka. To nie on. O nie! Maybe next time. To jakaś podróbka.
Where is the real butcher? Where is he?
Try, try the meat district. You can take the train to...
I know where it is.
No to stary, pytasz, gdzie jest Butcher i teraz... I teraz to. I teraz mówisz, że wiesz, gdzie on jest. Nie rozumiem tego. Longest combo trzydzieści cztery uderzenia, total enemy kills czterdzieści dwa, total creature kills trzy sztuki, Shank kills trzynaście, Grenade kills trzy, Chainsaw kills czternaście oraz Dual Pistol kills jedenaście. Tak wyglądają statystyki na chwilę obecną. Ale to chyba na tyle, co? Do zobaczyska w następnej części. Shank, pierwsza część. Siema, nara, pa!